Dwa dni, dwa mecze w ekspresowym tempie wrocławianki odrobią zaległości. Wpływ na wyniki w obu spotkaniach mogą mieć męczące podróże. Dziś nasze akademiczki nie powinny mieć jednak większych kłopotów z odniesieniem zwycięstwa. Zagrają ze zdegradowaną już Spójnią. Warszawianki rozegrały w tym sezonie 14 spotkań. Wszystkie przegrały. Zwyciężyły zaledwie w trzech indywidualnych pojedynkach, doznając przy tym aż 42 porażek. To outsider ligowych rozgrywek i wygrana w trzech setach to jedyny cel na dziś naszych tenisistek stołowych. Prosto z Warszawy w oby dobrych nastrojach team Zdzisława Tolksdorfa zmierzy się w Tarnobrzegu z Zamkiem. W tym wypadku zdecydowanym faworytem będą gospodynie, które przewodzą ligowej tabeli. W całym sezonie 2012-2013 nie przegrały meczu i z kompletem punktów liderują zmaganiom. Mają najmocniejszy skład, największe gwiazdy ligi i raczej pewnie powinny sięgnąć nie tylko po dwa punkty w starciu z Dolnoślązaczkami, ale też po tytuł Mistrzyń Polski. Akademiczki z Wrocławia po dzisiejszym i jutrzejszym spotkaniu mogą bardzo zbliżyć się do czwórki, czyli do udziału w play-off. Po wizytach w Warszawie i Tarnobrzegu na zakończenie rundy zasadniczej zagrają jeszcze w Lidzbarku Warmińskim z Zamerem, u siebie ze Stellą Gniezno i GLKS-em Nadarzyn. Kluczowy dla losów wydaje się, że będzie mecz w Lidzbarku. Zarówno Zamer, jak i AZS Uniwersytet Ekonomiczny rywalizują bowiem bezpośrednio o play-off.